Herbatki ziołowe Herbapol to dobro prosto z natury, które wspiera nas pozytywnie każdego dnia. Niezależnie z kim go dzielimy i jak go spędzamy. Naszym dostawcą jest natura. Herbapol we współpracy z naturą.
To teraz my, złote misie Haribo. One są takie fajne i kolorowe i takie pyszne. Czerwone zaczynają. Mój wysoko skok, a ja zrobię szach mniam.
Smak radości dla dzieci i dorosłych.
Zbliżam się do pięćdziesiątki. To wiek, gdy nasza skóra staje się bardziej sucha, traci jędrność. Czas na skuteczną pielęgnację.
Neovadiol od Vichy. Odżywczy krem redukujący wiotczenie skóry z proksylanem i kwasami omega. Skuteczność udowodniona klinicznie. Redukuje suchość, zmarszczki i wiotczenie skóry.
Dojrzała skóra od nowa, a ja się dopiero rozkręcam. Neovadiol od Vichy. Teraz w nowym opakowaniu. Zdrowie to podstawa. Zacznij od skóry.
Walentynki 14 lutego. Nie zapomnij! Od czwartku aż do walentynek praliny kokosowe Raffaello tylko 9,99, a piękny bukiet różowych kwiatów Lego Botanicals 199,90. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.